Rozgrywek w połowie września. Teraz mierzymy się już w zdecydowanie bardziej zaawansowanej fazie sezonu. Strzał z dystansu, ale wprost w bramkarza, bo Lazar albo Kurowski będzie odpowiedzialny za centrę. Tym razem Oliwier Lazar. No i to nie była centra, a strzał. W poziomie drugiej ligi. Dwa gole to jego dorobek strzelecki, te strzelone z siarką. Teraz szansa na jego powiększenie, ale odcięli go od podania zawodnicy Olimpii. Jeszcze jedno wstrzelenie w pole karne, ale nieudane próba zamknięcia akcji strzałem z dystansu przez Kamila Kurowskiego, działający na świadomość swoich piłkarzy przy linii bocznej. Teraz wychodzi na pozycję gracz Olimpii, minięty bramkarz Rozwoju i on fauluje już tym razem na 100% gracza Olimpii. Tym był Przemysław Kita. Jedenastka podyktowana dla zespołu z Grudziądza i jeszcze żółta kartka dla Bartosza Golika w 37 minucie tego meczu. Okazja do tego, by Olimpia Grudziądz wyszła na prowadzenie. German Ruiz naprzeciwko Bartosza Golika staje. Czy Hiszpan strzeli bramkę w tej sytuacji? Tak! Przypadkowo dosyć. Ze sporym fartem, ale piłka wpada do siatki. 38 minuta, Olimpia wychodzi na prowadzenie w Grudziądzu w meczu z Rozwojem Katowice. Dobre wejście Ziętarskiego, jest już Ruiz. Ruiz, wysokość pola karnego, dribbling Hiszpana do końcowej linii, idzie strzelec gola z karnego, błąd popełnia Golik, Kita, gol! 2-0, Olimpia prowadzi w Grudziądzu z Rozwojem. 43 minuta gry, no i w tym momencie znów w dosyć szczęśliwych okolicznościach, ale jednak gospodarze zdobywają bramkę. Bramkę, która, no umówmy się, jest trafieniem do szatni i zapewnia już dosyć spory komfort przed drugimi 45 minutami. 21 Bartosz Baranowicz i 24 Sławomir Musiolik. Tymczasem pierwsza akcja drużyny Olimpii. Przelobowany bramkarz Rozwoju, jest gol. 3-0, 46 minuta. Przemysław Kita rozpoczyna z wysokiego C tę drugą połowę dla zespołu gospodarzy. To on był strzelcem gola na 2-0, to on jest też strzelcem gola na 3-0. Zagranie piłki z głębi pola na właśnie zawodnika oznaczonego numerem. Wychodzi teraz Olimpia z kontrą. German Ruiz szarżuje lewym skrzydłem. Ruiz do linii bocznej do Thiago Alvesa. Ten wypuszcza piłkę przed siebie, wychodzi Golik i dobrze teraz zrobił Na ten 18 metr, gdzie statycznie czekał, aż ta piłka się do niego doturla. Teraz dopiero ruszył Portugalczyk. Alves indywidualnie schodzi do środka na prawą nogę. Czy odda strzał? Alves z dystansu! Golik, świetna parada teraz. Jest w tej sytuacji napastnik Olimpii. Kita schodzi do środka, Kita do Papikiana, Papikian 20 metr do Marca, Marzec z ostrego kąta strzał. No ale wprost w rywala, bo jego średnia na mecz no to jest prawie 5 kartek. Dzisiaj tylko jedna pokazana Bartoszowi Golikowi. Tymczasem Papikian, oj. Fatalnie się zachował w tej sytuacji gracz z numerem 7, Kurowski, uderzenie, ale w sam środek bramki. Pewna interwencja Mikołaja Brylewskiego. Wykłada piłkę Konie, ten do Ziętarskiego. Ziętarski schodzi do środka. Ziętarski czy odda strzał? Nie, zostawia piłkę Ciechanowskiemu. Ten o prostym podbiciem ładnie strzelił. Piekielnie ważnym ogniwem w kontekście walki Olimpii o awans na zaplecze Ekstraklasy, a ku temu jest spora szansa. Teraz, oj, tutaj sytuacja, w której popełnia błąd Brylewski. Jeszcze jest strzał z dystansu, ale on ląduje w bocznej siatce i mamy chyba rzut karny w tej sytuacji. Łączek już wziął rozbieg, gwizdy na trybunach stadionu w Grudziądzu, strzał i broni golkiper Olimpii Mikołaj Brylewski. Fantastycznie zachowuje się w tej sytuacji, wyczuł idealnie to miejsce, w które będzie uderzał piłkarz Rozwoju Katowice.